Kuba Pochwyt, witam w kolejnym wydaniu miejskiego programu informacyjnego. W dzisiejszym wydaniu między innymi otwarcie boiska w Kamieniu, powiemy, co to jest Rybnicki System Informacji Przestrzennej oraz pokażemy, jak przebiegał Dzień Otwarty krytej pływalni i hali widowiskowo-sportowej w Boguszowicach.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ta data przekazania marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu przez Radę Regencyjną zwierzchnictwa nad podległymi jej wojskami jest symbolicznym początkiem istnienia drugiej Rzeczypospolitej.
Święto jedenastego listopada ustanowiono na krótko przed drugą wojną światową i stało się na dwa lata praktycznie jednym z najważniejszych świąt, świąt w dziejach Rzeczypospolitej, a także w okresie drugiej wojny światowej w trakcie okupacji również było oczywiście w sposób często e, związany z wielkim niebezpieczeństwem, kultywowane przez harcerzy, żołnierzy podziemia, e, ruchu nie, ruchów niepodległościowych.
jedenastego listopada jest to więc też lekcja historii, gdyż wspomina się tych, którzy o tę wolność i niepodległość walczyli. W tym dniu upamiętnia się trud, poświęcenie i oddanie sprawie niepodległości wielu Polaków. W czasie uroczystości poczet flagowy wciągnął na maszt flagę Polski przy akompaniamencie hymnu narodowego wygrywanego przez Miejską Orkiestrę Dętą. Z przemówieniem wystąpił także komendant rybnickiego W K U podpułkownik Andrzej Sygulski, który krótko przedstawił obecną sytuację wojska.
Armia jest w tej chwili w okresie transformacji. Armia staje się armią profesjonalną.
Władze miasta, goście oraz przybyły poczty sztandarowe oficjalnie złożyły kwiaty pod tablicą upamiętniającą tych, którzy zginęli za wolność kraju, a następnie wszyscy udali się na mszę w intencji ojczyzny do bazyliki. dziesiątego listopada odbyła się ostatnia sesja Rady Miejskiej kadencji dwa tysiące szóstym dwa tysiące dziesiątym. Radni podjęli kilka ważnych dla miasta uchwał, między innymi samorządowcy zdecydowali się przedłużyć okres obowiązywania uchwały dotyczącej zwolnienia od podatku kamienic znajdujących się w centrum miasta. Zwolnione jednak od opłat miały być tylko te budynki, których właściciele zdecydowali się odrestaurować fasadę. Oferta ta cieszy się tak dużym zainteresowaniem, że samorządowcy przedłużyli ją do czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Dotąd bowiem złożono w Urzędzie Miasta dwadzieścia pięć wniosków o przyznanie zwolnienia, zaś sześciu podatników już od stycznia tego roku korzysta z tego przywileju, gdyż odnowili elewację kamienicy. Prócz tego w czasie sesji Rada Miasta ustaliła, że w przyszłym roku wydane zostaną dwie nowe licencje na wykonywanie transportu taksówką. Na zakończenie obrad prezydent Adam Fudali podziękował wszystkim radnym za owocną współpracę na rzecz rozwoju miasta, za podejmowanie odpowiedzialnych i wierzących decyzji, dzięki którym Rybnik miał szansę dynamicznie się rozwijać, a przede wszystkim podziękował za zaangażowanie i aktywność obywatelską.
Ostatnie przygotowania, kilka przemówień, poświęcenie murawy przez miejscowego proboszcza i uroczyste przecięcie wstęgi. Tak wyglądał moment oddania do użytku nowego boiska w rybnickiej dzielnicy Kamień. Na tym jednak się nie skończyło, ponieważ obiekt natychmiast został sprawdzony przez dwie drużyny, które rozegrały mecz pokazowy.
Inwestycja jest ogromna. Pierwszym etapem był hotel Olimpia, cała ta infrastruktura z tym związana. Kolejnym jest, jest boisko, które jest niezbędne po to, aby tam mogła, mogli trenować piłkarze, aby mogły trenować drużyny, które korzystają przede wszystkim z infrastruktury hotelowej. Więc to w połączeniu daje jakiś tam komplet.
Teraz trochę statystyki. Wartość wykonanych robót to około cztery miliony złotych. W ich skład wchodziła między innymi budowa boiska, chodników, placów, ukształtowanie terenu, a także budowa trybun, balustrad, ogrodzenia, wyposażenie boiska oraz oświetlenie wraz z wszystkimi niezbędnymi robotami elektrycznymi. Wszystko po to, by unowocześnić ten pamiętający czasy orłów górskiego obiekt.
Jest się z czego cieszyć, bo powstało do, drugie pełnowymiarowe boisko o nawierzchni sztucznej, które uzyskało certyfikat U F O-ski. No więc mamy nadzieję, że to tylko spowoduje podniesienie poziomu sportowego w naszym mieście w zakresie piłki nożnej i że to boisko ściągnie również coraz więcej drużyn pierwszoligowych, ekstraligowych do tego, żeby chociażby przyjechać tutaj i spędzić czas na obozie sportowym.
Rybnik przez jeden dzień był stolicą polskiej piosenki. Tak powiedział Kuba Wojewódzki, juror konkursu Mam Talent po występie dwudziestodwuletniej rybniczanki Sabiny Jeszka, finalistki popularnego show. Jak przyznała młoda wokalistka na spotkaniu z prezydentem Adamem Fudalim, nadal nie może uwierzyć w to, że udało jej się oczarować jury. Jak wyznała, obecnie najważniejszy w jej życiu jest śpiew, a z nim ma do czynienia od dzieciństwa.
Zawsze jako dziecko tam stawałam przed telewizorem i tańczyłam sobie i śpiewałam. No ale teraz to tak na poważnie.
Sabina już w szkole podstawowej w Niedobczycach występowała przed publicznością. Śpiew towarzyszył jej także przez kolejne lata nauki w gimnazjum czy liceum numer dwa. Obecnie jest studentką wychowania fizycznego ze specjalnością odnowa biologiczna. Jak mówi finalistka, konkurs Mam Talent miał udowodnić, czy faktycznie posiada zdolności wokalne. Sabina zdaje sobie jednak sprawę z tego, że przed nią długa droga do kariery.
Dużo pracy przede mną przede wszystkim wokalnej, bo tutaj akurat zawsze było <laughs> troszeczkę gorzej, więc <laughs> trzeba to nadrobić.
Sabina wie także, iż czeka ją duża rywalizacja w dalszym etapie Mam Talent. Nie zamierza jednak osiąść na laurach, lecz nadal pracuje nad swoim głosem, biorąc lekcje wokalu aż w Krakowie. Ma też już określone plany działania na najbliższe tygodnie. Adam Fudali podziękował finalistce za udaną promocję miasta i wręczył jej srebrną broszkę w kształcie logo miasta.
Od niedawna w internecie można korzystać z unowocześnionego Rybnickiego Systemu Informacji Przestrzennej.
Jest to system, który pozwala użytkownikowi, czy to pracownikowi urzędu, czy pracownikowi jednostek, czy też mieszkańcowi w kontekście tak zwanej lokalizacji przestrzennej, czyli zorientowania w terenie, zobaczyć różne interesujące informacje.
Rybnicki System Informacji Przestrzennej, w skrócie R S I P, zawiera różnorodne informacje, które w prosty i wygodny sposób mieszkańcy mogą uzyskać. Klikając myszką mogą więc między innymi znaleźć wiadomości na temat ewidencji gruntów i budynków, czy szczegółowe plany zagospodarowania przestrzennego miasta.
Dzięki temu w formie takiej wizualnej, która czasem jest bardziej, bardziej przystępna dla użytkownika, można zobaczyć wiele interesujących informacji, które właśnie udostępniamy na naszym systemie.
Dodajmy, że R S I P działał już od kilku lat, jednak z czasem trzeba było go unowocześnić i wzbogacić. Można w nim znaleźć takie informacje dotyczące lokalizacji autobusów i przystanków, które pozwalają sprawdzić bieżącą pozycję autobusu, a poprzez link internetowy można od razu sprawdzić rozkład jazdy. Są zaznaczone trasy rowerowe, a nawet mapa fotoradarów w Rybniku. Co ważne, z R S I P-em współpracować mają policja, straż pożarna czy szpital. Jak zapewniali pracownicy Urzędu Miasta, R S I P jest jasny, prosty i każdy, kto korzysta z internetu, nie będzie z nim miał problemu.
To było święto rybnickiego środowiska związanego z judo w piątek, piątego listopada. Obchodzono bowiem pięćdziesięciolecie istnienia tej dyscypliny sportu w mieście. Z tej okazji w głównej sali Teatru Ziemi Rybnickiej urządzono uroczystą galę, na którą zaproszono byłych i obecnych zawodników oraz działaczy. Ci najbardziej zasłużeni zostali uhonorowani okolicznościowymi medalami. Na scenie zaprezentowali się także obecni członkowie klubu Polonia Rybnik, którzy dla wszystkich przybyłych gości przygotowali bardzo atrakcyjny program artystyczny. Oczywiście z elementami judo. Największe poruszenie wśród publiczności wywołały maluchy, które stawiają dopiero pierwsze kroki w tej dyscyplinie sportu. Nie lada atrakcją, a także niebywałą, historyczną, sentymentalną podróżą była wystawa znajdująca się w holu Teatru Ziemi Rybnickiej. Tutaj można było podziwiać fotografie dokumentujące pięćdziesięciolecie działalności rybnickiego judo oraz powspominać najlepsze momenty w historii.
Blisko tysiąc osób zwiedziło i skorzystało z oferty Dnia Otwartego Krytej Pływalni i hali widowiskowo-sportowej w Boguszowicach, a ofert tych było bardzo wiele. Od samego rana na poszczególnych obiektach odbywały się atrakcyjne zajęcia i pokazy. Swoje umiejętności pokazali między innymi uczestnicy Rybnickiego Klubu Jiu-Jitsu Sportowego.
Ten trening połączony z pokazem. Chcemy pokazać, na czym polega jiu-jitsu.
A robimy też dlatego to, że tutaj w Boguszowicach właśnie na, na obiektach Mosiru mamy sekcję, która od niedawna tutaj funkcjonuje, więc wszystkich oso- wszystkie osoby chętne serdecznie zapraszamy.
Zajęcia z jiu-jitsu cieszą się ogromnym zainteresowaniem, tym bardziej, że odbywają się właśnie w zmodernizowanym boguszowickim obiekcie.
Profesjonalny obiekt sportowy na skalę dwudziestego pierwszego wieku, jest to praktycznie wszystko, jest tu parę sal, my korzystamy ze sali, która jest na dole, razem z taekwondo, z Rybnickim Klubem Taekwondo i myślę, że tak powinno być właśnie, że te obiekty sportowe jeszcze więcej powinno ich być.
Zresztą budynek tętni życiem od rana do wieczora przez cały tydzień. Mieszkańcy chętnie z niego korzystają i, jak się okazuje, doskonale orientują się, co tutaj się znajduje.
Basen jest po drugiej stronie, jest, jest jacuzzi, jest wszystko. Tutaj są różne treningi koszykówek, treningów. No to mnóstwo tutaj jest wszystkich tych zajęć, no nie idzie wszystkich wymienić.
W czasie dnia otwartego mieszkańcy chętnie zwiedzali i korzystali z atrakcji, jakie hala oferuje. Mogli więc korzystać z aerobiku, sauny, uczyć się pływać na pływalni, zobaczyć pokaz boksu czy zawody kajaków na pływalni. A cały czas rozweselały wszystkich klauny, które organizowały gry i zabawy.
Na koniec wydania informujemy, że w piątek dziewiętnastego listopada Urząd Miasta Rybnika będzie czynny do godziny piętnastej trzydzieści. W piątek dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilię, Urząd Miasta będzie nieczynny. Urząd Stanu Cywilnego w dniu osiemnastego listopada będzie czynny od siódmej trzydzieści do siedemnastej, zaś w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia od siódmej trzydzieści do czternastej. I to już wszystkie informacje w tym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.